Matka to tu głupoty jakieś na tych internetach wypisuje i opowiada, że Boguś to niby nowy prezes, a Boguś to głupi dzieciak jeszcze. Ach, większość czasu to on spędza albo bawiąc się z prężynką, ma taką ulubioną, albo goniąc się z innymi kotami. Tak, bardzo lubi przegonić jakiegoś kota, dużego chłopca, albo czasem małą dziewczynkę też, bo on musi cały czas udowadniać, że już jest duży kocur. No może jest duży, ale głównie to sadło. No dobra, może trochę mięśnie, ale za to bardzo mały rozumek. A ja tutaj, jak widać, tylko sobie leżę, bo ja jestem siła spokoju i charyzma, więc nie muszę gonić nikogo, a i tak na wszystkim trzymam łapę. Leżę sobie w przedpokoju, bo ja muszę wszystko sprawdzić, co przynoszą kurierzy i jaki jest stan przesyłek, tudzież jacy przychodzą uczniowie i czy zdejmują buty, bo zwłaszcza teraz to śniegu przynoszą dużo. Poza tym muszę sprawdzić, ile razy matka idzie do kuchni po czekoladę albo jakieś pierniczki. No, bo matka to niby jest na diecie albo była na diecie, trochę schudła, no więc też muszę od czasu do czasu jej uświadomić, że idzie po raz piąty do kuchni. No a czasami to jej muszę przypomnieć, że trzeba by dać coś jeść kotom.